Witam, cześć. Admirał, który już miał okazję być u mnie na kanale, wyciągnął mnie na regaty na jezioraku, więc nie mogłem nie skorzystać. Także przywitałem Neptuna i deszcz z pokładu pewnej jednostki pływającej. Było wesoło, a dla Was przygotowałem pewną zabawę i zagadkę z, z zasilaczem, więc zapraszam na krótki materiał o tym.
Wybrać, wybrać do siebie, ale wiążesz, zobacz, zobacz. Zobacz, co robi. Pierdolą ci się liny, nie, mo nie może być tak.
Tak, tak, tak.
Sobie.
Tylko czarny teraz. Białas. Jak tam ci idzie wylegiwanie na skrzynce? Tylko uważaj, nie pal, bo w środku mogą być gazy. Klapa by cię powiozła gdzieś na orbitę. Jest awaria, niestety. W mojej samojezdnej drabinie warsztatowej zepsuł się prostownik, a siedzi on sobie tuż za tym oknem, pod klapą, no ale do celu diagnozy wyciągnąłem go na zewnątrz. To ciężki kloc. Prostownik niby elektroniczny. Posiada tutaj różne funkcje. Instrukcje obsługi na obudowie. Uwaga, dołączyć od zasilania. I co dalej? Nie ma jakiegoś super wielkiego prądu. Gdzie tu? O, tu jest tabliczka znamionowa. Zaraz zobaczymy, co tutaj się znajduje na tej tabliczce. Rok produkcji tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty. Nie, nie, to, to chyba nie ten. Jest coś łamane na osiem cztery. No to mi się nie zdziwił, że on może być z osiemdziesiątego czwartego roku. Ma dwadzieścia pięć amperów prądu. Czyli to nie jest jakiś tam straszny szał. To widzę, że zabezpieczony patentami amerykańskimi. Co by czasem ktoś go nie skopiował. Jakoś Chińczycy nie mieli z tym problemów. I nie mają do dzisiaj. No cóż, zajrzyjmy, co się dzieje wewnątrz obudowy tego wielkiego kloca, bo to waży chyba z dwadzieścia kilo. Tak oto prezentuje się wewnątrz. Tu widzę, jest jakiś zaawansowany układ elektroniczny. Zaraz zobaczę z innej strony, bo łatwiej mi obejść niż to przestawić. Niesamowite jest to, w wielu miejscach ta płytka została opatentowana. United States, Great Britain, West Germany, France, Japan. No nie może to być. Czy to jest nawigacja do F trzydzieści pięć? Tu nasi byli, widać oberżnięte kable. Już nie pamiętam, żebym tu coś obcinał i po co i dlaczego w ogóle miałbym to czynić, ale najwyraźniej jakiś serwis tutaj miał miejsce. No i co? Skorodowała ta elektronika atomowa? O, tu widzę jakiś układ. Jest jakaś logika w tym jednak. A, trzeba by tam zajrzeć chyba niestety. Wiem, co ten zaawansowany, opatentowany układ elektroniczny tutaj czynił. Mianowicie ten oto przekaźnik uruchamiał możliwość ładowania baterii wtedy, kiedy chyba ten układ elektroniczny widział tą baterię.
A jak nie widział, to nie ładował. I dlatego tu jest taki oto przycisk, do który reklamują, że jeżeli... Gdzie on tu jest? Że jak będzie zbyt niski poziom w baterii, to trzeba nacisnąć, żeby maszyna ruszyła. Więc ktoś chyba ominął to wszystko. Coś musiało chyba się nie sprawdzić. Ale tu jest jeszcze jedna, jedna rzecz, która mnie intryguje. Mianowicie jakiś, coś wygląda jak jakiś kądzioł wielki. Napisane na nim sześćdziesiąt, ale nie wiem co sześćdziesiąt dolarów kosztował, czy, czy ma sześćdziesiąt mikrofaradów. I tu u góry są ślady, że jakieś znaki dymne urządzenie puszczało. Ale weź, skąd takiego kloca teraz wziąć? Co to w ogóle za kondensator? No cóż, może go wymontuję i zobaczę, chociaż może jakieś napisy pozostały. Wspomniałem tu jeszcze o jednej rzeczy, czyli tu jest, tu znajduje się zaawansowany układ prostowniczy. Tak, ponieważ ten czerwony przewód tutaj, ten grubszy, bo ten cieńszy to zmierza donikąd, ale grubszy zmierza do baterii. Czyli to jest główny plus. Rdzeń się wygiął jak banan, od korozji domniemam. Z tego trafa to można by jakiś wehikuł czasu zbudować. Tyle miedziuchy to jest o różnym przekroju. Hmm. Skoro elektronika opatentowana nie działa, został tylko transformator, jakiś tutaj podwójny układ prostowniczy, w sensie, nie wiem jak to nazwać, dwupołówkowy? Czy jednopołówkowy? Czy dwupołówkowy to byłby <laughs> cały, a, a to mi wygląda, że to są tylko dwie diody. Jakiś kądzioł wielki. Co on tutaj robi w ogóle? Idzie gdzieś tutaj do, do wnętrza trafa. Co to za wynalazek w ogóle? Spokojnie dałoby się spawarkę z tego zrobić, ale chyba jakoś nie będę tego czynił. Do końca sprawny był. Ale prędzej czy później następuje koniec. Jest, udało się wyjąć, ale to chyba już element jest nie elektroniczny, tylko elektroenergetyczny. sześć mikrofaradów. No i faktycznie data też osiemdziesiąty czwarty rok. czterdzieści cztery to co? czterdziesty czwarty tydzień jak w oponach? No tutaj to chyba raczej wymiana, tylko wchodzi w grę, no bo życia to już nie, pewnie nie ma, może nawet zwarcie ma. Wylosowałem w swoim zbiorze taki oto kondensator i tak od razu go zamontowałem. Niestety nie zauważywszy żadnej zmiany po przed, jak i po montażu. Zasugerowałem się tym napisem Made in Germany. Tak wróżyło to dobrze, ale ten oto jegomość był inspiracją do tego, aby zmierzyć pojemności no, większości kondensatorów, jakie mam, które mogłem zmierzyć. No i ku mojemu wielkiemu zdziwieniu okazało się, że ten oto jegomość ma zero mikrofaradów. Po prostu nie ma absolutnie żadnej pojemności. Jako jedyny, bo cała reszta no tam niewiele co odbiegała. Niby tyle kądziołów, ale żaden nie ma sześciu mikrofaradów. Najbardziej zbliżony, jaki znalazłem, ma pięć mikrofaradów. No cóż, przy okazji przetestowałem sobie te, które mam w zasobach. Jakieś tam życie jest, tylko jeden kopyto wywalił, w sensie, że nie miał żadnej pojemności. I niech mi tu nikt nie opowiada, że zbieractwo nie ma sensu. Ma sens pod warunkiem, że ma się to wszystko w jakimś ładzie i składzie. Na przykład chcemy sprawdzić, czy chińska bateria ma dwie amperogodziny, czy oni tu ściemniają. Chociaż nie, to ma półtora amperogodziny, tak? A druga też ma półtora? Półtora. To może prawdę mówią. Sprawdzimy. pięć amperów prąd rozładowywania. Koniec ustawiłem na osiemnaście voltów. Fajny ten sprzęt rozładowujący, podoba mi się. Nie da się filmu nagrać, bo Sylwek cały czas nadaje i nadaje. A co ja mówiłem, że oszukali mnie. Zobacz. siedemset sześćdziesiąt miliamperogodzin. Koniec! Jaki tu wynik wyszedł? siedemset sześćdziesiąt sześć miliamperogodzin. dwanaście minut test trwał przy pięciu amperach. Czyli do latarki. To będzie do latarki. Jakie latarki? Zaraz zobaczymy, jakie latarki. Zaraz pokażę Sylwkowi. Co to za latarka, jak wyjmę te podkładki. Gdzie jest latarka? Latarka jest tutaj, a ona jest inną baterią w ogóle. O, proszę bardzo. To jest latarka. Czyli do latarki się <laughs> nadaje, no i czego więcej. To do latarki damy. Tak, to siedemset, a jeszcze go zapiszę, żeby to w ogóle było wiadomo. siedemset sześćdziesiąt sześć trzeba opisać, bo to siedemset sześćdziesiąt sześć. Zresztą co, trzeba go naładować teraz. No to co z tego, że ja sobie go tutaj... Niestety tamta rozładowywarka ma taką wadę, że nie ładuje, bo te inne to ładują elegancko. Komar mnie gryzie w plery, no przecież zaraz mu ryjo, ryło obije. Dobra, niech się to ładuje. A to jest inna jeszcze, zobaczymy. No któraś, któraś musi być dobra, bo mam trzy takie baterie. Jestem ciekaw, czy wszystkie są takie oszukane, że mają połowę pojemności, czy tylko... A, czekaj, bo ta jest świeżo naładowana. To sprawdzimy tą jeszcze. Tamta się naładuje. Może nie powinienem stalowych tych, ale ocynkowane są to chyba. To chyba nie jest tak źle, co? Tu jest plus, tu minus. Czy na odwrót? Chyba nie, chyba na odwrót nie.
Cieszyłem się jak dzik, że mam super wspaniały zasilacz starszej daty, który posiada trafo na miedzi, ale się okazało, że firma Lester Electrical, która znajduje się w Nebrasce, w miejscowości Lincoln, postanowiła ten transformator wyposażyć w uzwojenie aluminiowe w osiemdziesiątym czwartym roku, więc nie możemy psioczyć na Chińczyków, że jadą po bandzie, bo oni nauczyli się oszczędzać od najlepszych. Nieźle, co? Tutaj jest widoczny przekrój przewodu, który jest srebrny wewnątrz, a na zewnątrz pomalowany w kolor miedzi. I co? No nie spodziewałbym się. W internetach piszą, że firma ta posiada halę produkcyjną różnych dziwnych urządzeń zasilających, ponieważ od sześćdziesiątego trzeciego roku te oto przedsiębiorstwo Lester Electrical zajmuje się produkcją zasilaczy, ładowarek, różnych innych rzeczy ładujących przemysłowych i znajduje się na powierzchni dziewięćdziesięciu tysięcy square feetów, czyli stóp kwadratowych. Nie mylić z jakąś deformacją stóp naszych. No ale na czymś trzeba było zaoszczędzić, żeby taką dużą potęgę zbudować. No to mamy tutaj odpowiedź, jak to zrobić tanio i drogo sprzedać. Więc ten kondensator jest na sto procent dobry, przetestowany. Można montować. To może nie, nie będzie takie proste zadanie, ponieważ mam aluminiowe druciory wystające z tego trafa, konektory się pourywały, no bo niestety aluminium jest bardziej łamliwe niż miedziucha. Może jakoś się uda, o lutowaniu to można zapomnieć. Jakiś inny patent trzeba zastosować. To nieszczęsne aluminium jest tak delikatne i łamliwe, że koszulka, która jest wykonana tutaj z jakiegoś włókna szklanego, jeszcze pojechane to jakimś lakierem, to jest tak sztywny pancerz. No ale pewnie o to chodziło producentom, żeby usztywnić za pomocą tej oto izolacji delikatny przewód, no bo jak się łamie gdzieś przy uzwojeniu, to żegnaj gienia i szukaj se nowego trafa. No jestem pod wrażeniem, ponieważ udało się, mam trzydzieści woltów napięcia ładowania, a bez kondensatora to za chwilę pokażę, bo napięcie jest znacznie niższe i uniem-, nie uniemożliwiałaby jego wartość naładowanie <laughs> baterii dwóch połączonych szeregowo dwunastowoltowych, bo potrzebujemy tam przynajmniej dwudziestu dziewięciu woltów dla jakichś A G M-ów. Oczywiście tutaj zaraz będzie spadek, bo w ogóle to jest niestabilizowane, ale tak powiem szczerze, dla takich A G M-ów piętnaście woltów to ich tam nie wzruszy za mocno. To nawet bym powiedział, że dosyć fajna opcja odsiarczania na takim jednopołówkowym prostowniku, bo tu podejrzewam, że to są jakby dwa moduły jednopołówkowe, tak to mniej więcej wygląda. Uruchomiłem maszynerię z rozpiętym kondensatorem. Trafo burczy o wiele mniej. No i mamy takie napięcie na wyjściu. Podejrzewam, że Prądu byłoby też niezbyt wiele, no bo to, co w tej chwili mierzymy, to jedynie napięcie. O prądzie trudno cokolwiek powiedzieć. No dobra, klamoty są w środku, tak jak mają być. Napięcie jest. Pora to złożyć i przetestować w urządzeniu. Jak trafo przyjemnie mruczy. Już teraz nie, w niewielu sprzętach można posłuchać tej melodii. A tu w obudowie to się smażyło, że hej! O, teraz może być lepiej widać, bo tutaj... <laughs> także, także było palone w środku, no. Już kiedyś mi... Znaczy tutaj to zupełnie inna przyczyna, bo pewnie brak kontaktu, utleniło się aluminium w takim konektorze stalowo coś tam, także no niestety oszczędności materiału amerykańskie tutaj się odbiły efektem, że po czterdziestu jeden latach eksploatacji urządzenie się zepsuło. No po prostu nie do wiary. To powinno jeszcze czterdzieści lat podziałać. Znaczy teraz po tym serwisie to pewnie jeszcze z dziesięć podziała, bo ten kondensator nowożytny już na pewno nie będzie tak długożywotny jak ten poprzedni. No ale gdyby nie oszczędności na materiale, to by działało do dzisiaj, bo tutaj no widać, że ten kondensator ma... Ach, to słońce. Jak, jak potrzeba, to nie świeci, jak nie potrzeba, to świeci. No jak ze wszystkim. I teraz tak, no tutaj ruda wylazła, no więc tu się coś utleniło, zrobił się rezystor, zaczęło się grzać i się ukopciło, także wielkiej tragedii nie ma. Natomiast podobną historię miałem, że się upaliła mi elektronika w takim kominku na pelet. No ale to ewidentnie powodem było to, że pająki tam wlazły i nasrały na elektronikę, co powodowa- spowodowało zwarcie, no i wytworzył się łuk i tam się ukopciło co nieco. Także też byłem nieco zdziwiony po rozbiórce tego urządzenia, bo znalazłem szkielety pająków upieczone razem z krzemem. Znajduje się komputer całej jednostki i miejsce na zasilacz. Nie wiem jakim cudem, ale te baterie tutaj działają czwarty rok i nawet dosyć długo bez ładowania, także w szoku jestem, że daje to radę, a jakoś tak randomowo je wrzuciłem, nawet nie, <laughs> kiedy je tu zapakowałem, to chyba nie miałem miernika rezystancji, żeby w ogóle oszacować nawet, czy one są symetryczne, czy nie, te baterie. I jakoś dają radę jakimś cudem. Nie wiem, jak to możliwe, ale tak jest. Podłączone, ale zanim wsunę to do wewnątrz, to chciałbym mieć pewność, że pojawi się prąd. O jest, pojawił się całe dwadzieścia amperów. Czyli jest wspaniale. Mogę to włożyć do wnętrza i delektować się użytkowaniem tej oto wspaniałej windy mobilnej. Bo już miałem zagadkę, jak ja tam następne graty wrzucę do góry, jak prostownik zaniemógł w mojej windzie, a jeszcze tyle wolnych półek. Także porządku i porządku jeszcze można narobić, co niemiara. No wolę jakoś ten zasilacz, nawet już przeżyję to aluminium na trafie zamiast jakiegoś plastikowego automatycznego, bo już miałem wizję, że taki wrzucę do tej obudowy, no bo co, cóż innego począć.
Jeżeli nie ma innej opcji. Patrz, trochę to okno tak. Mogli to gniazdo do pilota gdzie indziej dać, przesunąć trochę. Działa, ładuje, bzyczy. Jak to fajnie jest, gdy można zakończyć naprawę z sukcesem. A nie zawsze tak bywa. Albo przynajmniej nie zawsze jest to takie proste i bez dziwnych schodów. Tutaj poszło łatwo. Prawie dziesięcioletnia bateria Gardeny zaskakuje mnie swoją żywotnością. Idzie bardzo ładnie. Fakt, że prąd tylko jeden amper. Pewnie gdyby był większy, no to też wartości mogłyby być inne. Ale jak na pierwsze rozładowanie po naładowaniu, gdy była rozładowana niemalże do zera, bo tam <laughs> było po pół wolta na ogniwie, no to powiem szczerze, szacun za jakość. Chociaż moja podniebna zwyżka Sky Climber jest z osiemdziesiątego piątego roku, więc kto wie, może i ten prostownik jest wyposażeniem oryginalnym tego urządzenia. Działa, ładuje i brzęczy, więc nowa porcja dopaminy gotowa. Polecam. Stan radości nie musi dużo kosztować, ani być obarczony skomplikowanym działaniem. Na dzisiaj to wszystko, więc do zobaczenia, cześć. Admirał też pozdrawia.